Nazywam się Maciej Gut. Od pięciu lat tutaj uczestniczę w zajęciach ogniska. Chodzę do pracowni Ryszarda Pajączka, gdzie zacząłem, w zasadzie to są pracownie grafiki i rzeźby, ale ja, ja zacząłem tam malować obrazy, więc inspiruję się rzeźbą, grafiką i, i teraz malarstwem, czyli po prostu improwizuję i, i robię wariacje na, na temat różnych obiektów też, które czasami z tych y, moich szkiców powstają grafiki. Czasami się inspiruję rzeźbami i właśnie raczej odchodzę od kolorów, czyli interesuje mnie kształt, gest i właśnie obiekt. To są moje wariacje na temat właśnie twarzy i portretu. Lubię też włosy, te włosy są trochę jak dredy. No na przykład włosy też mnie interesują, i, i, jak, no, dredy zawsze mnie inspirują. Tu, tu, to jest bardziej taka, taki portret na tle pejzażu i tu widać, jak już zaczynam się interesować tymi kolorami niebieski, zielony, wcho- wchodzenie w głębie i o, odrzucam te jaskrawe barwy, bo jakby wchodzę w okres monochromatyki właśnie. Ten, te, ten portret najbardziej mi przypomina Picassa. No, chciałem kiedyś być jak Pablo Picasso, ale nie, nie umiem malować jak Picasso, a, a potem jeszcze po prostu chciałem szukać swojego stylu, więc tutaj bardziej ten jest, przypomina mój styl, czyli portret. Czyli wariacje na temat twarzy, twarz i portret to jest coś, co mnie y, interesuje. I tutaj widać, że y, się zastanawiam, czy używać jaskrawych kolorów, czy używać wielu kolorów, ale, ale wracam, wracam do tych kolorów takich głębi. Zielony, niebieski to są moje teraz ulubione, taki szmaragdowy i właśnie odejdę od jaskrawych kolorów. Jaskrawe kolory, y, które stosuję, będą zastąpione teraz tymi monochromatycznymi. No, w tym obrazie interesuje mnie ta monochromatyczność tego koloru. Tu w zasadzie y, użyłem tylko niebieskiego czarne i czarnego i, i właśnie y, interesuje mnie zanikanie tego jakby do punktu centralnego, zanikanie tego niebieskiego. I to koło symbolizuje taką przestrzeń, jakby wnikamy, może to być przestrzeń oceanu, jakby wnikamy w przestrzeń i, i tematem tego obrazu jest niebieski, ale on przez tą czerń właśnie tutaj zanika. I też y, chciałem namalować obraz w większym formacie, ale y, trudno mi jest, y, jakby dla mnie jest ważna kompozycja tej figury i, i, i po prostu jakby zestawiłem dwa mniejsze formaty, bo, bo na dużym formacie mi jest trudno właśnie y, namalować y, jakby odpowiednią bryłę. Y, łatwiej właśnie, bardzo lubię takie mniejsze formaty, bo one są bardziej portretowe i łatwiej mi jest zaznaczyć tą bryłę jeszcze w określonym miejscu.
Ten obraz to jest wrażenie, jakby, jakie wywołują te trzy kolory. Sam obraz właśnie, obraz się tworzy u widza, kiedy widzi te trzy kolory, zestawienie i, i określone wrażenie, jakie właśnie u odbiorcy wywołują te kolory. I, i w tych obrazach właśnie jakby ilość kolorów nie jest ważna, tylko właśnie oszczędne używanie kolorów i, i wrażenia, jakie wywołują właśnie te kolory. Te prace są zainspirowane trochę pracami Picassa, gdzie występuje wiele warstw i ona, on, ta praca może być też zastosowana do grafiki. Tutaj właśnie trochę się inspirowałem malowaniem twarzy, portretu i, i też y, y, pracami trochę Picassa. Y, moja kreska jest trochę inna, ja, ja nie umiem malować tyle warstw naraz, dla mnie się liczy jakby wykreślenie tego portretu i swobodny gest i tutaj to widać. Tutaj użyłem trochę większej ilości kolorów. No, ta, ta praca trochę y, starałem się użyć, y, aha, to, to jest y, tak jak trochę praca y, y, po prostu ekspresjonizm, biorę kolor stópki i wykładam prosto jeden kolor, bez mieszania na palecie. Tu właśnie maluję oszczędne kolory i tutaj zaczynam coraz bardziej wchodzić w ten niebieski i w tą głębię i teraz się zatrzymałem na malowaniu samego niebieskiego z czarnym. Monochromatyka zaczęła mnie interesować i, i ta głębia obrazu. Tutaj trochę te prace są zainspirowane trochę gołąbkiem pokoju, takim swobodnym, lekkim gestem po prostu. No i tutaj rozwinąłem go, go, gołąbka na inne jakieś po prostu żyjątka. Lubię też jakby tutaj można zobaczyć wiele takich jakby tutaj może być biedronka, dżdżownica, jakiś pies. One są tak jakby w jednym takim obiekcie jest wiele różnych, on budzi wiele skojarzeń. Tak samo to może być koń, to może być byk, to, mo, to może być, nie wiem, jakiś żuk. Ludzie też widzą w tych jakby moich zwierzątkach wiele różnych, wiele różnych obiektów. Tak jak tutaj. I ta precyzja jest dla mnie ważna, czyli też precyzja kreski, wykreślenie jednej kreski i też cały obiekt i, i widzenie portretowe, jak on jest umiejscowiony, też jest dla mnie ważne. Dlatego tutaj maluję na mniejszych formatach po prostu.